Witam wszystkich użytkowników portalu żywiecki dwadzieścia cztery kropka p l. Znajdujemy się w Krakowie, a właściwie w mieszkaniu e, osoby, która teraz trzyma kamerę. Nie jest nią Łukasz, jak to zwykle bywa, tylko
Tim Chess.
Tim Chess, czyli współzałożyciel zespołu Don't Ask Smingus, klawiszowiec i drugi wokalista. E, Tim, niebawem zagracie w Żywcu.
Tak jest, po raz pierwszy.
Po raz pierwszy wspominałeś przed, przed naszą tutaj rozmową, że to jest najdalej wysunięty punkt na południe, na którym zagracie.
Tak, właśnie. I trochę boimy się, że wiesz, w ogóle tam jest e, zatkany już śniegiem, ale zobaczymy same, bo słyszałem bardzo dobre rzeczy o Żywiec i e, że jest miłe miasto i fajni ludzie i same doświadczymy.
Tim, skąd pomysł na wasz zespół, jak długo gracie i, i co ciekawego was słychać ostatnio?
A wiesz co, to Don't Ask Smingus to już chyba mamy um, około cztery roku razem oficjalne. I pomysł był uh, właśnie Dave Mollis, główny um, wokalista i właśnie główny pisarz piosenki. I to przez długi czas on pisał piosenki sam, a potem dołączył uh, Tomek Zapała i mnie. I razem zaczęliśmy uh, grać bluesa i piosenki Dawida. Potem dołączyli uh, basista i perkusista i od no, dwa lata już mocno koncertujemy w całej Polsce. I no i teraz właśnie jest czas na Żywiec.
Tim, wiele osób pewnie się dziwi, skąd pochodzi twój akcent.
Uh, akcent nie wiem dokładnie, ale ja uh, jako um, ciało uh, jestem z Bostonu. Uh, I no i oczywiście to mam złamany polski akcent. No.
Tim, co zagracie ciekawego w Żywcu?
Wiesz co, to na pewno sporo materiału z naszego uh, pierwszej płyty, czyli uh, Landslide, i oczywiście to będzie dostępne. I właściwie w tym mieszkaniu jest uh, siedziba naszego uh, wytwórnia Loose Wire i mogę pokazywać Państwu nasze skarby, płyty Don't Ask Smingus. Uh, płyta Landslide uh, będzie dostępna na koncert uh, do kupienia oczywiście. Uh, I myślę, że możemy robić jakieś uh, promocje dla, dla widzów, co?
No, może rozdajemy e, parę płyty. Um, I o, mam pomysł, e, jak możecie pisać e, do pan redaktor albo do z kimś z portalu. E, jak możecie znaleźć e, na jakiejś stronę, bo sporo wywiady zrobiliśmy, skąd nazwa Don't Ask Smingus, bo na pewno możecie znaleźć gdzieś na internecie. No, to do rozdawania dwa płyty dla pierwszych dwóch osób, które a, poprawnie a, odpowiedź, a, skąd nazwa Don't Ask Smingus. Zapraszam serdecznie na koncert Don't Ask Smingus trzeciego grudnia w Miejskim Centrum Kultury w Żywcu.